Żona Łukasza Schreibera zapytana o walki w oktagonie. Ale wypaliła. Marianna się wścieknie? Nowa żona Łukasza Schreibera po raz kolejny odpowiadała na pytania obserwatorów. Jedno z nich nawiązywało do medialnej aktywności matki dziecka polityka. Co na temat walk w oktagonie sądzi Weronika Schreiber? Patologiczne środowisko, stwierdziła bez ogródek. Marianna Schreiber od początku wzbudzała emocje, nie tylko w kontekście swojego życia prywatnego, ale także sportowej kariery. Jej styl bycia, związki z prawicowymi politykami oraz aktywność w mediach społecznościowych często spotykały się z krytyką i mieszanymi opiniami. Część obserwatorów uważa, że jej działania, na przykład kolejne walki freak fightowe, bywają zbyt kontrowersyjne i wywołują niepotrzebny szum medialny. Być może właśnie jedna z takich osób odwiedziła profil Weroniki Schreiber, dopytując, co aktualna żona polityka PiS sądzi o walkach w oktagonie. Weronika Schreiber zapytana o freak fightowe walki. Weronika jest trzecią żoną Łukasza Schreibera. I choć jeszcze nie zaliczyła debiutu na ściance, wzbudza duże zainteresowanie w mediach społecznościowych. Nic więc dziwnego, że co kilka dni chętnie odpowiada na najróżniejsze pytania obserwatorów, nie unikając także trudnych i kontrowersyjnych tematów. Ostatnio wprost przyznała, że popiera in vitro, a teraz odniosła się do pytania dotyczącego walk w oktagonie. Jeśli mam być szczera, nie wiem, jak nisko trzeba upaść, aby brać udział w tego typu przedsięwzięciach. Nie byłabym w stanie odnaleźć się nawet przez ułamek sekundy w tak patologicznym środowisku, wypaliła. Oczywiście Weronika mogła pominąć ten temat w swojej instagramowej zabawie, ale najwyraźniej uznała, że warto podzielić się swoją opinią. Cóż, znając charakter Marianny, z pewnością szybko doczeka się reakcji.